Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na nowego vloga z moim nowym pieskiem, Pandą. Przed chwilą wstała i słuchajcie, jeżeli jeszcze jej nie znacie, to jest oddzielny filmik na kanale nagrany o niej i dzisiaj wybiorę się z nią na pierwszą wizytę do weterynarza i wszystko Wam pokażę. Zostawcie łapkę w górę i zaczynamy! Patrzcie, jak się ładnie bawię. I ja skorzystam z okazji, że ona tutaj ładnie siedzi i, i pani mnie proszę nie zasłaniać i Wam opowiem. Otóż pierwsza wizyta u weterynarza już była i było to odrobaczanie, z tym, że zanim ją, słuchajcie, wzięłam do siebie i dzisiaj przyszedł czas na kolejną wizytę, więc pokażę Wam, jak będzie się zachowywała u weterynarza. Więc jedziemy z tym małym zadem. Przed chwilą wstała i już chce się bawić. Nie wolno mnie gryźć. Jakiś włosek. Proszę. Aha, metka. <laughs> A, zasłoniłaś wszystko. I jako że panda jeszcze nie była szczepiona, to ona nie może, słuchajcie, nigdzie chodzić, żeby na nic nie zachorować. Więc mam takie, słuchajcie, nosidełko. Kupiłam je jeszcze zanim wzięłam pandę. Już naprawdę mnóstwo rzeczy zbierałam i Wam pokażę, jak ona super w tym wygląda. I naprawdę bardzo fajnie się czuje. No i też to jest taka socjalizacja, że może obserwować różne rzeczy z daleka, nie dotykając, nie narażając się właśnie na chorobę. Tak wygląda z bliska opakowanie tego nosidełka i kosztowało one osiemdziesiąt złotych. Kupiłam je w T K Maxie. Tutaj, jak widzicie, różne były kolorki, ale był dostępny tylko czarny i ja mam właśnie czarne. I w środku jest wypełnienie z gwiazdkami. Pokażę Wam, jak ona w tym środku wygląda. Dobra, uwaga, patrzcie. Tutaj zakładam te nosidełko. One wygląda w ten sposób, że przekłada się przez ramię. To jest, słuchajcie, jakiś rozmiar chyba nie najmniejszy, ale fajnie, bo będzie na przyszłość właśnie dobre dla niej. Tak wygląda w środku. Pani tutaj się zajęła zabawą i zobaczcie, wkładamy ją tu do środeczka. Proszę bardzo. Łapki, żeby główka wystawała. O, i tak sobie ładnie siedzę i obserwuję. Tu jestem ja, a tutaj jest moja panda. Oczywiście podtrzymuję to rękami, żeby ona nie wypadła, bo nie jest jeszcze na żadnej smyczy, ale też jest wygodne, jak chcę sobie ją tak wziąć wyżej, to od razu tutaj jest blisko mnie. No i trzyma się tutaj właśnie w tym legowisku. Bardzo fajne to jest. Wychodzimy z domku. Tak. Chodź. Włożyłam jej jeszcze tutaj zabaweczkę, żeby miała do gryzienia, jakby chciała. I idziemy teraz ładnie do samochodu. Jesteśmy właśnie w garażu. Dobry wybór było wziąć zabawkę, ponieważ ładnie tutaj sobie gryzę, jak się nudzę, tak? <laughs> A teraz do kamery chcę się pokazać. <laughs> Zobaczcie. Pandzia sobie ładnie leży tutaj w samochodzie, już zasypia, ona bardzo lubi jeździć, także niczym się nie stresuje. Wysiadam właśnie z samochodu i idziemy do weterynarza. Zobaczcie, jaka grzeczna malutka.
Cześć maleńka. A gdzie ty jesteś? Tutaj gazetki u weterynarza były i wiecie co? Mi panda trochę papilona przypomina. Co wy myślicie? Oczywiście takich uszek wielkich nie ma, ale tak mi się wydaje podobna. A co ty na to, papilonku? I właśnie siedzimy z pieskiem i czekamy na naszą kolej. Książeczka zdrowia jest, a ona w ogóle nic się nie boi. <laughs> Chyba zaraz pójdę spać. Ja jestem odważna. Tak? Babcia.
Pięćdziesiąt.
O!
Aha,
siedemset sześćdziesiąt.
mhm. siedemset sześćdziesiąt.
No i jesteśmy już, słuchajcie, po wizycie u weterynarza. Dzisiaj było odrobaczanie, a za tydzień będzie pierwsze szczepienie malutkie. I słuchajcie, spisała się naprawdę super. Nic się nie bałam wcale. Byłam bardzo grzeczna. Teraz w nagrodę może jakąś zabaweczkę ci kupimy. Choć tu już, kurczę, słuchajcie, tyle jej na Allegrach pozamawiałam zabawek, że na pewno będzie wielki hol zakupowy, zabawkowy dla małej pandy. Jak ona się przytula. Mm. <laughs> Właśnie wróciliśmy od weterynarza, pandzia się bawi, a ja przygotuję jej jedzonko. Pytaliście się, jakie ona je jedzenie i kupuję jej póki co te, które jadła właśnie w domu tymczasowym, żeby nie robić takiej zmiany, bo wtedy pieski, wiecie, zmiana otoczenia, zmiana jedzenia, mogą źle to znosić. I ja daję jej mokrą karmę z Animondy, ponieważ właśnie taką tam dostała. To jest jej ulubiona, ale też na pewno suchą karmę będzie jadła, nie będzie to tylko tak. I słuchajcie, ona ją wprost uwielbia. Ja nakładam do tej miseczki, posłużę sobie kolanem, bo tutaj nie mam stolika. I po prostu ją troszeczkę rozdrabniam i daję w mniejszych ilościach, bo ona jest jeszcze malutka, więc lepiej, żeby po prostu zjadła częściej, a mniej. I tutaj sobie to tak rozdrobnię i za chwilę ją zawołam, a ona jest, słuchajcie, taka kochana. Dostała dzisiaj też nowe zabawki, ja też kolejne nowe kupiłam, więc słuchajcie, zakupoholizm pandziowy jest. O, i jest tutaj. Zaraz wam pokażę, jak ona się cieszy. Łe, mam karmę na włosie. Słuchajcie, zestawiłam karmę z mojego kolana, jeszcze nie zdążyłam jej postawić na jej miejsce miski i już się rzuciła, więc głodomorek mały.
Przyszły mi nowe zabawki, pokażę je więcej w holu zakupowym i rozłożyłam je oglądając. Słuchajcie, wyszłam na chwilę z pokoju i panda już się do nich wszystkich tutaj ładnie przytuliła. Więc mieliście rację, że duże maskotki dla pieska są super, bo piesu lubi się przytulać. Moje piękne maleństwo, zobaczcie, jak ślicznie śpi. Ojejku, no jestem przesłodzona i jak słyszycie, wiertarka u sąsiadów, a wcale jej nie budzi, więc po prostu jestem z niej bardzo dumna. Dzień dobry, proszę pani, co to za zabawka pani ulubiona? Słuchajcie, nie obcięłam tej metki, bo nią też się bawi. Zobaczcie, jak ciąga przez ucho. To jest, słuchajcie, jedna z zabawek, które dzisiaj przyszły w paczce i szaleję po prostu za nią. Mieliście rację, żeby zamawiać jej takie pluszaczki i tak dalej, ale wszystko Wam pokażę, bo tak jak mówiłam, będzie haul zakupowy. I pięknie się bawię. Zobaczcie, jak gryzie. Pamiętacie, jak na nią mówiłam? To pani Gryzelda. No tylko jak włączę aparat, to tu podchodzisz. Proszę się ładnie bawić. To jest bardzo fajne, bo tutaj ma różne elementy i plastikowe, i materiałowe, też piszczy. Ale jeszcze ona nie odkryła mocy piszczałki. <laughs> Nie wiem właśnie, czy jej się piszczałka będzie podobała, ale póki co zabaweczka bardzo. Zobaczcie, jak ona lubi gryźć. Eee. Zobaczcie, jak my sobie z pandunią spędzamy wieczór. Ona tutaj koło mnie pięknie leży i odpoczywa. A ja oglądam serial. Jestem z niej bardzo dumna, ponieważ potrafi sobie tak grzecznie leżeć i w spokoju mogę sobie właśnie odpoczywać. Ona mnie nie zaczepia cały czas, jak to było miejsce na początku. Panda Gryzelda zajęła się w końcu zabawkami, jak zresztą widzieliście przed chwilą, i tutaj sobie siedzi i gryzuje, więc mam dla Was chwileczkę, żeby właśnie pogadać o piesku, a dokładniej o wizycie u weterynarza. Myślę, że do weterynarza wizyta jest bardzo ważna, ta pierwsza, żeby piesek nie bał się jej, więc myślę, że bardzo fajnie właśnie wybrać się nawet na taką wizytę kontrolną, żeby zobaczyć co i jak. My dzisiaj akurat mieliśmy odrobaczanie, panda mi tam szeleści, więc nie było to nic strasznego, ponieważ, chodź tutaj, ponieważ jak widzieliście, mm, przepięknie się oblizywałam, ale chcę Wam powiedzieć, zwrócić Wam uwagę na taką rzecz. Mianowicie panda jest to piesek nieszczepiony, ona, tak jak Wam mówiłam, jeszcze nie może nigdzie wychodzić sobie sama na podwórko i tak dalej, bo wiecie, to dla niej jest ryzyko choroby nosówki czy parwowirozy i w takich wypadkach powiem Wam jedną rzecz, której może nie wszyscy zwracają uwagę, ale jest to bardzo ważne, żeby jak idziecie do weterynarza, to nie stawiajcie na podłogę tam piesków. Często do weterynarza przychodzą pieski chore, no i wiecie, różnie to może być, nigdy nie wiemy, jakie zwierzęta się tam pojawiają, więc najlepiej wziąć na rączki, a na stół u weterynarza zawsze przecież stawia się pieska już na umyty, odkażony stół, więc tutaj akurat tego problemu nie ma. No i słuchajcie, jeszcze mam do Was jedną taką rzecz. Wiele osób zadaje mi, ała, kobieta, nie wolno tak, jak mnie w policzek ugryzła.
Dużo osób zadaje mi pytania o pandzie, więc ja zrobię Q and A o moim piesku. No i napiszcie mi pytania, co byście się chcieli o niej dowiedzieć, albo tematy na przyszłe filmiki o panduni, to ja Wam na pewno takie coś nagram, bo jak wiecie, ja bardzo się pieskami interesuję i też z chęcią Wam moją wiedzę jakąś, którą posiadam, a ciągle się edukuję, bo mam też mnóstwo książek, jeśli chcecie o książkach odcinek też Wam pokażę. Więc mogłabym się nią podzielić, mogłabym się z Wami też radami podzielić, bo mnóstwo osób mi podpowiedziało super rzeczy i to między innymi w holu dla psa też podpowiem, jakie zabawki fajne.
Patrzcie, patrzcie, zobaczyła aparat. Idzie. <laughs> Tik, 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 tik. Skradam się. Będzie skok. Nie.
To była obczajka i poszedł do swojej drugiej zabawki. I teraz cichutko, tak na koniec, zobaczcie, jak panda śpi. No za takie...
Zobaczcie, jak mój dzidziunio pięknie zasypia. Tak się położyła na kocyku, przykryłam ją. No po prostu cudeńko.
No za taki słodki sen musicie koniecznie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na dole. Wtedy nie ominiecie żadnego nowego filmu, a filmy o tematyce pieskowej będzie ich bardzo dużo na moim kanale. Obiecuję. Dzięki za oglądanie. Pa, pa!